Cześć! Witam Was w nowym vlogu na moim kanale. Dzisiaj vlog z Marszu Niepodległości. Mam 5:30, zaczynamy się szykować. O 7:00 wyjeżdżamy z Kętrzyna do Warszawy na Marsz Niepodległości. Zapraszam Was do oglądania tego vloga. I let's go! Właśnie sobie zrobiłam herbatkę rano. Pomaluję się teraz i wrócę do Was już chociaż w części ogarnięta. Choć właśnie teraz myślę, czy najpierw sobie zrobić włosy może, czy się pomalować, ale chyba może włosy zrobię. No dobra, więc do za chwilę. Słuchajcie, pomalowałam się tak szybciutko. Zrobiłam sobie swoje dwa ulubione warkoczyki. Bardzo lubię tak tą fryzurę. O, tak to wygląda. O, mocny glow. Więc ja teraz się szybko przebiorę i bo już mamy 6:15, więc już jest późno. I już zaraz wyjeżdżam z domu. Słuchajcie, mamy za 20, no za 25 siódma i wyjeżdżamy z domu. Lecimy. Widzimy się potem, pa. Słuchajcie, jesteśmy na szybkiej kawie, na Orlenie i lecimy teraz już dalej. Jedziemy na marsz. Widzimy się już na miejscu w Warszawie. Słuchajcie, oficjalnie meldujemy się w Warszawie. Lecimy.
O pokolenie Orle, o bohaterski czyn, o świętość.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.
Nie jest przypadkiem, że spotykamy się właśnie na rondzie jednego z ojców niepodległej Polski, Romana Dmowskiego, który swoim życiem...
Roman Dmowski, wyzwoliciel.
Prawa szybciej, prawa szybciej!
Niepodległości!
Nadchodzi Marsz Niepodległości!
Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam Germanii. Orężny stanie hufiec nasz, duch będzie nam Germanii.
Wywiad. I dlaczego? Dlaczego tak ważne jest to, żeby dzisiaj...
Słuchajcie, kochani, Marsz Niepodległości.
No, zrobiłem akurat przypadkowo.
Dobrze mnie nie ma,
Nie wiem, czy mnie słychać, ale zakończyliśmy marsz. Trwają koncerty.
Mylić te szwoleżerzy, bo to nie szwoleżerzy, nawet bym nie wiedział, jak to napisać.
Razem.